Wczoraj filmowałem to i robiłem zdjęcia w nocy, a w dzień tak to wygląda. Ładnie. Właśnie to niedaleko jest restauracji, gdzie zjedliśmy sobie małe sardynki i mule. A to mamy główne wejście. No. Samochody ze specjalnym pozwoleniem mogą wjechać na teren Starego Nessebaru. Są takie ruiny zabytkowe. Bardzo takie, można by powiedzieć, spirytualne miejsce. Klimatyczne. Bardzo ładne miejsce.
Niby pokazuje mi jeszcze na starym Nessebarze, że tam jest coś banica.
Banica? Hmm. Można by też tutaj przejść morzem, ale nie wiem czy...
Ale tu już w ogóle nic nie będzie, wiesz?
A, myślisz?
Tu jeszcze jakaś bakery pisze, że jest.
A, no dobra, no to idziemy.
Jakieś żarcie jest.
Duner.
Ciekawe, co za, za kebabcze jest.
Kebabcze.
No to samo co wczoraj. To Turek nie sprzedaje. Co mamy?
Real estate. No wiesz, właściwie te jakieś tam domki różne. Coś tam jest sprzedane. trzy tysiące kosztowało. trzydzieści trzy tysiące. Sporo. czterdzieści metrów tylko. To było ile metrów? Jak nie wiem, piszę. trzydzieści sześć, pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych.
trzydzieści osiem, pięćdziesiąt trzy metry kwadratowe. Hmm.
W kolejkę, bo ktoś nam zabierze ostatnie banice.
Dwie te, ty chcesz co, tacki? Trzymaj. Dobry dzień.
Dobre utro.
Dobre utro. Okej. Bani, co jeszcze byś, coś, coś, coś chcesz do przekąskę jeszcze? Nic nie chcesz? Posmakujemy, zobaczymy, co to jest. Okej. Boga Dorie?
Otwórz, otwórz to, otwórz to, to reklamówkę, ja to nagram. Banicy, tylko dwie banice mamy?
Nie, trzy. Tam jedna jest osobno.
Trzy są. Aha.
Ja nie będę znowu, ale jak będzie dobrego i ja idę na ławkę.
Na ławki idziemy, tak jest. Idziemy na ławki. Banica musi być w banicowej okolicy. Wierzę.
Idziemy tam nad morze? Prosto? Bo tu już chodziliśmy, nie?
No możemy tu przejść. Tylko palcami, nie?
Mhm. Tak się burzowo troszkę zrobiło. Zachmurzyło się, ale było bardzo ciepło. I może popadać. Ale i tak jesteśmy na plusie, bo dzisiaj w ogóle miało padać, a do południa było bardzo ładnie, bardzo ciepło. Wykąpaliśmy się. Robiliśmy trochę zdjęć. Trochę pofilmowaliśmy, także także jest dobrze. Tak by było fajnie, gdyby jeszcze można było na zachód słońca wyjść. No, grzmi. Coś grzmi.
Chyba tędy myślimy.
Zaraz zobaczymy, jak to wygląda, ale... O, jest tam taki deptak, widzisz?
Może będzie zejście na ten deptak.
Tylko...
Dalej kawałek. Kupowali sobie Ukraińcy tutaj mieszkanie. Się powynosili.
Hmm. No tutaj są za małe pieniądze.
Mają oszczędności na kontach i siedzą.
Hmm. No, życie tanie. Prąd, takie rzeczy. Jakieś podatki.
A nawet może jak nie będą mieli z czego płacić, to jest wojna, nie? To państwo im jakoś tam podaruje.
No ale język też jest taki, wiesz, jakiś taki łatwiejszy, nie? Cyrylicą opisany. To tak. Figi takie, patrz, małe. Tu już są. O, czereśnie. Jakie duże figi. Drzewa figi. Czereśnie normalnie. Dużo czereśni, no.
Tu są figi. Figi, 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 figi. Cały czas figi. Duże drzewa. Lawranda. Lawranda. Restauracja. Ładnie tutaj jest. To też było menu takie.
Mhm.
Osiem coś tam było te.
osiemnaście, dwadzieścia sześć. Beef stroganoff dwadzieścia. No to jeszcze drożej niż tam było.
No nie wiadomo jaka ilość.
Pork, nie wiem, ci nie boję.
Gdzie? O, tu mam schody. Możemy iść. Chodź, coś idziemy.
Ach, no.
Mhm. O, czereśnie z figami. Tak ładnie to wygląda. Tam już widać stary Nessebar, w którego kierunku idziemy. A na razie schodzimy na nabrzeże schodkami. Już słychać z daleka, że się kąpią. Już takim jakimś nabrzeżu, do którego cumują, który jest przygotowany do cumowania łodzi. Tak. Idzie frajna moja. Idzie frajna. A, my też idziemy. Ka. Kamerka. O, jest taka coś jakby a la promenada betonowa.
Hmm? Każde miejsce do kąpania dobre. Właśnie to są takie mocowania do łodzi. Można rzucić cumy. No tutaj jest raczej głęboko. No bo jak łodzie mogą cumować, to jest raczej głęboko. Widać to po intensywnej, po intensywnym niebieskim kolorze. Aha. Tak. Jesteśmy. Tak.
Będzie iść zewnętrzną stroną, a tam powiedzieliśmy, że pójdziemy na teryf.
A, ale z drugiej strony ten daleko będzie, czy nie?
Nie wiem, na razie pójdziemy drugą stroną, a
To są ładne miejsca. Zasubskrybuj kanał, stronę słońca, którego tak brakuje na Islandii.